Yo, ziomeczki, jestem już na lotnisku i fajnie się teleportowałem, co nie? Z jazdy <laughs> nagle na lotnisko. Okej, i mamy teraz tutaj samoloty. Okej, jak znajdę jeszcze coś fajnego do pokazania wam, to, to już robię, a teraz nie wiem co robić, więc pójdę sobie gdzieś usiąść i um, zobaczymy się potem może w samolocie albo jeszcze przed. To yo! Okej, ziomki, jestem już w hotelu. Znowu się teleportowałem, bo nie chciało mi się <laughs> nagrywać w, um, w samolocie, ani jak jechałem tutaj i mam taki pokoik. Bardzo śmieszny, spróbuję to uchwycić, bardzo mały, ale mega fajnie tu jest i mi się bardzo podoba. Ok, więc mamy łóżeczko, tutaj mamy jakieś takie malowidło z trawką. Tam mamy telewizorek, jakieś takie siedzenia. A, i od razu jak się obrócimy, to tu mamy kabinę, a, chyba tak prysznic. I tutaj jestem ja i, i umywalka i tak dalej. Tutaj następne lusterko i chyba tutaj coś, o, tu mamy jeszcze chyba takie do regulacji klimy i tak dalej. To jak się otwiera. O! Okej, kibel. <laughs> Tego wam nie będę pokazywać. Okej, więc teraz sobie ogarnę. Dostałem od pani w recepcji e, tutaj mapę Krakowa. Sobie poogarniam, gdzie co jest. Mam też kod do Wi-Fi. Codziennie muszę schodzić na dół i brać nowy, co za chamstwo w ogóle. Nie no, żartuję. Bardzo fajnie tutaj jest i zobaczymy się jakoś potem, a ja się idę legnąć. Okej, to pa, pa. X D. <laughs> Kurczę, nie nagrałem tego, ale gościu tym właśnie busem przywalił w tą lampę. A, fuck. Kurczę, nie nagrałem tego. Może jeszcze raz walnie? Walnie jeszcze raz? Walnij jeszcze raz. No. Okej, ziomki, a więc wróciłem znowu do pokoju. Jak nie wiedzieliście, to poszedłem sobie do właśnie tego, co tam pokazuję, ale mi się udało zoomować do Galerii Krakowskiej. Gdzieś tam znalazłem ją, wcale nie jest tak daleko. Ale to, czym się będę musiał dzisiaj pożywić, to to Jeden croissant, <laughs> drugi Kinder Bueno i tak dalej, bo wszystko jest dzisiaj zamknięte, więc zobaczymy się chyba dopiero jutro, jak coś będzie do robienia. Okej, pa pa. Haha, joke! Jemy pizzę. Hej, jeszcze zanim dzisiaj się skończy, chciałem wam pokazać, co robię, a więc oglądam sobie live streama S K kontra Fnatic w LoLu i mam fajny bajer, nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj mam taki jakby panel. Okej, sfokusuj się. Eee, fokus. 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 Okej, mamy <laughs> fokus. E, tutaj się naciska i patrzcie, co się nam dzieje. Jakie to jest cool. Więc jak naciskamy, to się nam wyłącza i włącza. Jest to tak dookoła. Jest mega fajnie. Taki fajny klimacik. Okej, to tyle. E, zobaczymy się jutro gdzieś. Pa, pa. Okej, ziomki, mamy drugi dzień i dzisiaj będę szedł spotkać się z moimi ziomkami Axelem i Carmelem. Um, I będzie całkiem spoczko. Wezmę ze sobą kamerę, najwyżej nałożę im troll face'a na twarze, jak nie będą chcieli się pokazać. <laughs> Okej, więc uh, zobaczymy się potem. Yo! I ziej ogniem. Ziej ogniem. <laughs> Ziej ogniem. Ziej. Nie ziej ogniem. Patrzcie, jaka głowa.
Prawie jak moja.
Shinzao.
Nie dupsko mu filmujesz.
Dupsko. Nie, ale ma fajną dupę.
No, całkiem niezła.
Twarda.
<laughs> Yo, ziomki, właśnie wróciłem z wyprawy, że tak powiem, z ziomkami na miasto i to, co zobaczyliście, po prostu, nie wiem, takie urywki po prostu tego, co robiliśmy, czyli byliśmy tam w barze, patrzyliśmy troszkę na jakieś tam rzeczy na rynku i tak dalej, więc w sumie tyle, co powinniście zobaczyć. Jutro będzie P Y T G, czyli spotkanie youtuberów, czyli to właśnie, co, na co czekaliście, to najbardziej ważne, że tak powiem, więc zobaczymy się dopiero jutro. Ja idę spać, bo jestem normalnie na maksa dodnięty, że tak powiem, więc trzymajcie się. Pa, pa, do jutra. Yo.